Co tam, kitulki? Dzień dobry. Witamy wszystkich. Witamy.
Tak.
Dla internautów nagrywamy. Pozdrawiamy pana Wiesława.
No chodź tutaj. No chodź.
Tutaj na wyjeździe takie kotki dokarmiamy. Mama i mały szkrab. Proszę, jak sobie jedzą. Który kot pogardziłby Feliksami? Chyba żaden. <laughs> Jak tam, kicie? Wcinają.
Czekaj, chodź tu, malutki ten ciciuś.
Chodź, chodźcie, ciekawe.
Tu będziesz miał.
Tu masz, tu masz.
Tu, ciciu. Tu.
Tu jest dla mamy, a tu jest dla ciebie.
No, tu masz.
Masz juniora. O. Ojej, jak wcinają. Ojej, ogonek jakby zamoczony w farbie. Końcówka. <laughs> Trochę podobny do ciotki wesołej. Z tym ogonkiem.
No wcinaj, wcinaj, tak. No wcinaj sobie.
To się odzywa. Smakuje. Smakuje kotu.
Jakie smakołyki.
To mały rozrabiaka. Co, może pojedzona jesteś? Nie, wcinają. Dla małego jest z kurczakiem, a tutaj chyba z wołowiną.
A tutaj mają tak w sumie lepiej, bo w cieniu są, no nie?
Tak.
Tak im nie grzeje przynajmniej. A dzisiaj jest ciepło, nie?
No. To nie bój się, mały. Trochę był płochliwy. Na początku nie chciał, ale potem nawet się dał na ręce wziąć. Się przekonał jedzeniem.
Co?
Wczorajszą kiełbaską. Ojej, dzieciaki. Głodne. Głodne. A mamie chyba bardziej smakuje junior. Widzę, że przestawia się na tego juniora. Co tam, maluszku? Panie Wiesławie to chyba w takim samym wieku jak pana kotki. Bubu.
I spółka.
Lucek. Bubu i spółka. I Lucek, i Koko, która wczoraj poszła do adopcji. Będzie miała ciepły domek, fajny.
No wcina, no wcina. Ojej. No, prawie całe zjadła. Nie, to ona tutaj małemu pomoże, <laughs> jak nie będzie mógł dojeść. No i co, zjadłaś, co? Zjadła kotka. Zjadła. Ojej, jak się odzywa. Zjadłaś. Kruszynka. Kruszyneczka. Malutka. Oj. Jaka jestem mała. Chyba gdzieś tak będzie miała przez 2 miesiące. Tak mi się zdaje, nie? No to pozdrawiamy.
Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.